Tam to jest lipa, kasztan. Tu panowie na dachu coś naprawiają. Chodźcie tutaj.
Dobra, spokojnie.
Chodźcie na dół nad wodę. Tu będzie koncert.
Tak.
Piękny amfiteatr, tam wędzarnia chyba.
O, jaka tu fajna sadzawka. O, jakie... A to żonkile chyba są.
Lilia.
A lilie. Podobno. Ale ładnie pachnie lilie.
Mhm.
Taki ładny.
Staw. Jakie listki. Można sukienkę z takiego liścia zrobić albo kapelusz.
No. No.
Jeszcze większe chyba od łopianu.
O, jaki ten ładny mostek jest.
Mhm.
Biały taki.
I...
Przepięknie tutaj jest. Zakochałem się w tym miejscu.
Nie, bardzo fajnie.
Albo stolik wolności jakiś. <laughs>
Mhm.
O.
Wiesz, Agnieszka, jaką dziewczynę tu utopili?
Ładnie.
Jak dziki ten rabarbar.
Tak? No.
Ja lubię rabarbar.
No ja lubię też kompot.
Kompot z rabarbaru, ciasta z rabarbarem.
No. Tak. Kompot jest dobry.
Tutaj świteziankę utopili.
Tak?
No?
A kim była ta świteś, świtezianka?
Świtezianka nimfą.
A nimfa. Czyli była nimfomanka.
<laughs> Możesz to tak po swojemu określić. Taki dziki zakątek wierzby. Płaczące tak zwane.
Koper.
Dziki koper.
No taki
Uważaj, żebyś czasem się na barszcz nie natknął, bo barszcz podobny jest, no.
Sosnowskiego. No wiem, no bo ja znam Barszcz Sosnowskiego. Ale Barszcz Sosnowskiego jest większy i grubszy i wysoki.
Mhm. A tam są grążele żółte, tak? Kwitną na żółto te kwiaty pływające.
Mhm.
I dalej chyba nie, bo tu już widzę
To komary?
komarzyce. Samce to tylko piją nektar.
No tak.
Komarzyce wypijają krew.
Ja to mi do oka wparło. To muszę tego, na ten most.
Ale fajny zakątek.
Tak.
Można teraz walnąć się na leżaczki
Bardzo ładny. Tak.
E,
i leżakowanie.
Pełno zieleni.
tak, odpoczywać.
<laughs> Jak, jak w przedszkolu.
Tak.
No to może do mostu podejść, tam ładny most jest.
No możemy iść.
No, tam też sobie zdjęcia porobić na moście.
No. Na tym moście byłoby super. Też pamiątka jakaś.
Mhm.
A tu też jakiś dziki most. Uuu. Jakaś... Co to tam jest?
Ostoja Drozdowiska, ścieżka dydaktyczna.
A, a tu zamknięty jest widać.
No. Szkoda.
No.
<laughs> Pamiętam to.
A wiesz, ma, mało personelu. O,
Co?
ryby i żaby.
No.
Wytnij.
Słuchaj, mało personelu. Jest kierownik, ta świeżo po studiach dziewczyna i ten świeżo po studiach facet. I jeszcze dwie jakieś starsze panie, które się zajmują ogrodnictwem.
To też, to też mi zrobić, ja ci też zrobię i też.
Czekaj.
I tak się fajnie obciął ten most, bo fajnie.
Mhm.
No, wy się opierajcie, ja poszukam rybek żyjących w stawie. No, tutaj.
Po co ci te te seksowna dziewczyna.
Tak? Dziękuję.
To ty nie możesz.
Jasne.
To mnie wyjebali znowu,
No bo kurde, takie komentarze tam wcale nie miały.
Gdzie?
Ale woda prawie przezroczysta. Tu gdzie nie ma rzęsy, to dno widać.
Elegancko.
Nawet, nawet trzymetrowe dno widać.
Co?
Nawet trzy metry dno jak jest, to widać.
No.
Jak nie ma rzęsy, zobacz tutaj na słońcu, bardziej wyraźnie widać.
No widać coś tam.
No.
Podejść bliżej.
No.
Bak. Komar. Ale ten, ale jak tam człowiek by wpadł, to tam bajoro takie, żeby utopił się, utonął.
No naj, najgłębiej jest pięć metrów, ale, ale do tego trzeba jeszcze doliczyć metr mułu.
Tak. Tak.
Jak cię weź się mułu, nie?
Tak.
I nie będziesz mógł się wybić z powrotem w górę, to można się utopić.
Tak. Tak.
Dlatego zawsze takie rzeczy to się powinno robić grupowo i zabezpieczenie zawsze.
Tak. Tak.
Ktoś zostaje na brzegu, w razie czego malinę. Ja swoich chłopaków tak uczę, że, że nie sam, bo ja sam pojadę na, na drugi koniec Europy rowerem, nie?
Tak. No.
Ja mówię, jak kto ci będzie w nocy pilnował?
Tak.
Okradną cię, zgwałcą, pobiją i, i różne inne rzeczy.
Tak. Tak. Mhm.
Ale ładnie tutaj. Woda ładna, czysta nawet.
Fajnie, fajnie.
Nie jest zanieczyszczona.
Rzęsę na przykład bardzo lubią kaczki, nie?
Tak.
Kaczki, gęsi to ży żywią się rzęsą i niektóre ryby też.
O, ważka latała.
Mhm.
Dzieciaki tam se półlegalnie robią gryla, bo się bali, jak, jak podchodziłem, to tam spierdalamy.
No. No. Tak.
Nie, nie, tam.
Aha.
Oni chyba zaraz pójdą. Może jakaś wycieczka, co była przed tymi mniejszymi dzieciakami.
Mm.
Mhm.
Jaka ładna brzuska. Nie wiem.
A ostatnio byłem w Łazienkach.
Tak?
<clears throat> Polowałem na takie sumy stupięćdziesięciokilowe.
No.
Oczywiście telefonem, nie, nie wędką.
Tak.
Wziąłem parę tostów, rzuciłem.
No. <laughs> I się rzucały się.
No, słuchaj, to ten, ten tost z wanną wody był wsysany przez takiego suma, ale ich tam na gęsto było.
<laughs> A się...
Od, od takich małych sumów po metr, nie?
Tak. Tak.
Po takie trzy czterometrowe.
Tak. A się zagotowała woda normalnie, tak się rzucało.
No. Sumy tam są, karpiki takie w sam raz, wiesz, do patrzenia, pięćdziesięciokilowe.
Tak. Tak.
Mhm. <laughs> Grubo.
No. A są, są i młodsze, ale te, te młodsze to się zazwyczaj chowają, a te większe, odważniejsze.
Tak. Mm.
Szczególnie jak jest przejście, mostek taki między Łazienkami a pałacem na wodzie.
No idzie szarańcza.
Dzieci z siostrą. To ci, co byli w podziemiach.
Tak.
Mhm.
Jeszcze został nam jeden budynek do spenetrowania.
A gdzie jest nasz mistrz?
A mistrz gdzieś poszedł, a może do tego budynku właśnie poszedł.
Właśnie pójdziemy do tego drugiego budynku.
Albo do budynku. No idziemy, idziemy.
A, to.
Kurde. Mieć tyle dzieci.
No.
I zacznie każdy uciekać w swoją stronę, to nie połapie się.
Cierpliwość też trzeba mieć wielką odpowiedzialność za takie dzieci.
Tak.
No weź, jak niektóre ludy mają takie kobiety, że, że rodzi raz siedmioro, raz dwanaścioro na raz, raz dziesięcioro, nie?
No. Tak.
<coughs> Pięć porodów i, i czterdziestka dzieci.
Tak. Rodziny wielopokoleniowe.
Mhm.
Właśnie robią wszystko, żeby nie było wielopokoleniowych, a powinny być takie, że są pradziadki, dziadki, rodzice.
Tak.
Dziadki są już bardziej znają życie, więc pomagają rodzicom.
Mhm, mhm.
A tak jak się to wszystko rozbija, to potem rodzice muszą każde na dwóch, trzech etatach pracować, żeby sobie wystarczyło pieniążków.
Dokładnie.
Nie ma czasu dla dzieci, dzieci są rozbrykane.
Jakaś dziupla.
Co to było?
Co tam jest? To chyba na te na ziemniaki takie coś.
Nie, tutaj jest studnia i tam tą studnią się wchodzi do lochów podziemnych, nie?
A. Aha.
Ojej.
sto dwadzieścia metrów pod ziemią.
Tak?
Ojej.
No.
Na serio?
Nie oglądałeś tego w serialu Pan Samochodzik i Templariusze z, z, ze Staśkiem Mikulskim jako Pan Samochodzik?
Nie. Nie.
I, i para taka, trzech dzieciaków grało, harcerzy.
A. Aha.
No i oni i Szwedzi. Taka Kristen Peterson z ojcem i z takim cwaniaczkiem szukają skarbów i oni szukają.
Aha.
No fajny serial, trzyma w napięciu. A to skarbonka?
Chyba tak, albo na listy coś takiego.
A, a gdzie otwór, żeby wyjąć?
No.
Jest ma maleńki otworek, większy.
Tak.
Ziołowe tajemnice rośliny lecznicze Doliny Narwi. To, to tutaj chyba, tak?
Nie pamiętam.
To wygląda jak kutas normalnie.
Nie, może ośmiornica
Stożek jak... No. A tutaj jest ziołowe tajemnicze rośliny Narwi.
albo smarc.
No.
Można wejść zobaczyć.
Już wejdę.
Program regionalny. Muchówka, kruszczyca, szlaczkuń, strojnica, fragment gniazda szerszeni, kowal bez skrzydł.
O, pieska Ja też miałam.
Co miałaś?
Pieska
Naprawdę? Marihuana, haszysz, grzybki halucynogenne.
A gdzie, a gdzie, a gdzie zioło jest?
Tutaj, tutaj.
A.
A tutaj? Przez lupę powiększające, tak?
Mhm.
Nasiona.
Marchew.
Pachnie macierzanką,
No.
żubrówką
Mm.
i gąsiory.
Taki nóż.
Gąsiory na ten.
Nie chcę dotykać, bo może się rozsypać.
Kot zasnął. Otwórz oczko, kotku.
Gdzie kot jest?
Tutaj dwie kamery ma w oczach.
A, o, kotek, a to
Nie, to sztuczne.
A, <laughs> myślałem, że to prawdziwy.
Ale są takie sztuczne właśnie szpiegowskie, nie?
No, tak, że tak.
Że wchodzi ci ktoś do twojego pokoju, wyczuwa ruch, od razu podnosi powiekę, nie?
I kamera. Tak.
I filmuje cię i spisuje dźwięki.
Staroświecka chatka, nie?
No, tak na styl taki staroświecki. Jakiś taki zielarski.
No, dokładnie, zielona.
Jak taka chatka druidów na przykład.
Hmm, nawet poziomeczka jest. Łąka kwietna.
Małe. No. Małe to pomieszczenie coś.
A to mrowisko?
Tak.
Czy mysia nora? Nora kreta.
Tak, to cicho.
Dwa poziomy ma do spania, a resztę tunele, żeby nie dać się złapać.
No. O, można sobie przyklapnąć tutaj.
No.
Mhm.
O, kuźwa. Czekaj, kilometrów zrobiłem kilometrów.
Oj, wieczorem będzie nas skóra szczypać.
No.
Najśmieszniejsze, że ja mam trzy czapki, nie licząc jarmułki. I żadnej nie założyłem. Suń się, młody.
Proszę.